Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Jak w całej Polsce, tak i na Śląsku Cieszyńskim trwa głosowanie. Mieszkańcy powiatu cieszyńskiego wybiorą jednego senatora i 9 posłów. Lokale wyborcze czynne są od godziny 7. Do godziny 21 w niedzielę wyborcy oddawali swoje głosy w lokalach wyborczych. O godzinie 18 frekwencja w powiecie cieszyńskim wyniosła ponad 43%. W Goleszowie najwięcej osób zechciało oddać swój głos w południe. Głosowanie przebiegło spokojnie. Większość wyborców do urny przybyła w rodzinnym gronie.
No tradycyjnie jak co wybory najwięcej jest ludzi po mszach w kościele. Tak.
Jednak nim nasz głos trafi do urny wyborczej, karta przemierza długą drogę.
Karta do głosowania jest drukowana przez oczywiście drukarnię na zlecenie Okręgowej Komisji Wyborczej i Komisja Okręgowa dzieli te karty na poszczególne powiaty i gminy. Gminy według harmonogramu odbierają te karty, przewożą do swoich siedzib, następnie zwołują wszystkie komisje, które liczą karty oczywiście, sprawdzają ich poprawność, a jeżeli są w porządku, no to pakują w paczki, przygotowują je na dzień wyborów i w dzień wyborów w przypadku gminy Skoczów trafiają już do lokali wyborczych.
A potem pozostaje postawić właściwy krzyżyk przy właściwym nazwisku, włożyć kartę do urny wyborczej i już obowiązek obywatelski spełniony.
Jesteśmy przekonani. Stały elektorat.
Jesteśmy stali w swoich poglądach.
Tak. Dlaczego warto głosować? No bo to jest nasz obywatelski obowiązek, nie?
A dlaczego warto?
Bo przynajmniej jakiś mamy wpływ na to, co się dzieje w Polsce, prawda?
Przynajmniej mogę potem krytykować z czystym sumieniem.
Mhm. A inni nie mogą krytykować, jeżeli nie głosowali, twoim zdaniem? <laughs> Nie mają tego prawa.
I nie sprawdzam to, że mój głos nic nie znaczy. Znaczy bardzo dużo.
Ponadto głosowanie jest przecież fajne. A czemu fajnie?
No bo zawsze może ktoś rządzić.
Głosowano na wsiach i w miastach, tych mniejszych i większych, z rodziną, z przyjaciółmi w pojedynkę. Ważne, aby losy państwa wziąć w swoje ręce, nieważne gdzie. Znajdujemy się w Wiśle. Tym deptakiem codziennie przychodzą tłumy turystów. My sprawdziliśmy, czy turyści znaleźli czas na głosowanie i ile głosów znalazło się w wiślańskiej urnie.
Głosują również osoby z zaświadczeniami. Takich osób jest dość sporo, ponad 40 osób dotychczas. Wnioskuję, że to są w większości turyści, ponieważ stroje mają takie, które uprawniają do uprawiania turystyki.
W początku wiedzieliśmy, że jak przyjeżdżamy w ten weekend tutaj do Wisły, to Trzeba zagłosować.
A przynajmniej odwiedzić taki lokal.
Głosowanie odbyło się też we więzieniach, domach pomocy społecznej czy szpitalach. Tu w szpitalu reumatologicznym w Ustroniu głosował pan Jerzy Stychów. Jak mówi, wspominając czasy komunizmu, okazji do głosowania nie można zmarnować.
Ja tu jestem zapisany i zważając na mój pojazd, nie dałbym rady do Tychów dojechać, więc wiadomo, że tylko tu będę głosował, nigdzie więcej. I tutaj lista jest wszystkich pacjentów i każdy idzie i głosuje. No wie pani, całe życie za komuny nie chodziłem, to teraz sobie pochodzę.
Swój głos w komfortowych warunkach mogli oddać też niepełnosprawni. W Wiśle, Istebnej i Skoczowie takie osoby miały zapewniony dowóz do lokali wyborczych.
Mamy w gminie Skoczów 4 lokale przygotowane do obsługi osób niepełnosprawnych. Mamy samochód dla osób niepełnosprawnych, mamy kierowcę i jeżeli ktoś się zgłosi, czy to osoba niepełnosprawna, czy to będzie osoba starsza, czy różne są historie w życiu, to pomożemy dowieść do lokalu wyborczego.
Można powiedzieć, że wybory parlamentarne w powiecie cieszyńskim przebiegały spokojnie. Żadna z obwodowych komisji nie spóźniła się z otwarciem lokali. Problemu nie sprawiali też wyborcy i nikt nie zakłócił ciszy wyborczej.
Wybory w powiecie cieszyńskim przebiegły spokojnie, nie odnotowaliśmy żadnego incydentu.
Teraz nasze głosy zostaną zliczone, a następnie, i tu nie pomyłka, zniszczone.
Komisja po zamknięciu lokali wyborczych przelicza te karty, sprawdza, czy karty są oczywiście dobrze wypełnione, czy te głosy są ważne, czy karty są ważne, no i formułuje protokół. Po sporządzeniu protokołu, oczywiście, jeżeli wszystko się zgadza, protokół jest drukowany w systemie informatycznym i przewożony wraz z kartami zapakowanymi w odpowiednie pakiety do nas, do siedziby, gdzie są w depozycie burmistrza. Jeżeli nie ma protestów wyborczych w kraju, w ogóle w okręgu wyborczym, jeżeli wszystko kończy się prawidłowo, czyli pozytywnie, powstaje zarządzenie o przeznaczeniu takich kart do zniszczenia.
Głosy już oddane, decyzja podjęta. Spośród 134 kandydatów zostanie wybranych 9 posłów, a tylko jeden z 5 będzie senatorem powiatów cieszyńskiego i żywieckiego. Dorota Kochman, portal OX.PL.